Cześć, dzisiaj nagrywamy z Toru Kielce. Tutaj proszę, widzicie flagi marki Voge, bo dzisiaj prezentacja modeli Voge'a. Możemy pojeździć, mogę pojeździć, pooglądać, coś Wam pokazać. Zaraz Wam pokażę nową 125 Skudę, która wejdzie w przyszłym roku, a potem już normalnie film na kanale. Tutaj macie najnowszą 125. Teraz jest w ogóle szał na te skutery ADV, no i Voge również taki model tutaj wypuszcza, oczywiście z wideorejestratorem. Tutaj z takich gadżetów fajnych to jest szyba z przodu elektronicznie podnoszona z kierownicy, podświetlane manetki, ten chyba model nie ma, ale ten większy 350, 400 będzie miał. No, tego on nie jest jeszcze do jeżdżenia, to jest tylko demówka tutaj pokazana, ale sprzęcik bardzo, bardzo ładny. Ja zaraz idę zobaczyć większe sprzęty. No i tu już robi się bardzo ciekawie. Sprzęcików trochę jest, więc czekajcie na pełen film.